Żona, no widzisz, źle nie jest. W piecu się kurde pali. O, kabel. Półki se zapełniasz, kurde, telewizor wisi, obrazki też już wieszasz. Zaczyna się robić spoko.
Tak sobie.
Czemu?
No widzisz te ściany.
No co ściany, no Boże święty, no...
Już mi tyle razy obiecałeś, że tu pomalujemy.
Mysza, ale jak ja mam przy dzieciach za jakikolwiek remont się tu brać?
Ale ja nie mówię o dużym remoncie, ale może...
No ale no dobra, no ale przy dzieciach to się nie da, no kurde. To ktoś musi z nimi zostać, no co ja ci zrobię? Widzisz małego lata, wszystko maca i...
Dlatego się wolę nie odzywać po prostu.
To też nie jest, no, kupić kibel farby i malować.
No ale patrz, no o to mi chodzi, żeby to tylko pokryć.
Ale wiesz, jak tu wygląda malowanie ścian? Stara farba schodzi razem z nową.
To co mamy tak zawsze już?
No nie no, no ale tu trzeba większy remont zrobić, a nie kupić farbę i pomalować.
No to po co nie się pytasz o zdanie, a potem mnie krytykujesz? Pasowałoby chyba odnowić, no w jakichś lepszych warunkach trochę przebywać. Może tą kuchnię jakoś trochę poprawić.
Co ci zaś w kuchni nie pasuje? Co ty chcesz zmieniać? Otwierać się otwierają, zamykają, zamykają. Nie wiem, o co ci chodzi.